Dzień dobry, Jerzy Bauer. Witam wszystkich słuchaczy. W ostatnim czasie zauważyłem wyjątkowo duże zainteresowanie zakupem S D H. Postanowiłem zrobić na ten temat podcast. Stąd też zaprosiłem na spotkanie panią Agnieszkę Gwardiak, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Dzień dobry, pani Agnieszko.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Obserwujemy w Polsce i w Europie trend coraz starszego społeczeństwa. Ostrowską odpowiedzią jest właśnie zakup S D H na usługi społeczne w tym zakresie. Pani Agnieszko, czy może nam pani przybliżyć, czym właściwie są usługi społeczne?
Usługi społeczne to tak naprawdę katalog wszystkich działań, które są odpowiedzią na potrzeby mieszkańców, od żłobka, przedszkola, przez zdrowie, usługi komunalne, aż po opiekę długoterminową, nie zapominając oczywiście o sporcie i kulturze. Jest to oferta dla osób aktywnych, które mogą sobie pozwolić na wyjście z domu, chcą spotykać się z innymi. Nie możemy jednak zapominać o osobach, które z różnych powodów, najczęściej zdrowotnych, z tej oferty korzystać nie mogą. Dlatego też planujemy, żeby w S D H u powstał dom dziennego pobytu dla osób starszych.
I zatrzymajmy się tu chwilę. Powiedziała pani dom dziennego pobytu, czy też zamiennie dzienny dom seniora. Przybliżmy naszym słuchaczom, na czym polega funkcjonowanie takich miejsc.
W dziennym domu pobytu seniorzy będą mogli przebywać po kilka godzin dziennie, otrzymają szeroko rozumiane wsparcie psychologiczne, będą mogli spotkać innych seniorów, będą mogli porozmawiać, spędzić aktywnie czas. Nie chcemy również, żeby dzienny dom pobytu zamykał się w swoich ramach, w związku z czym będziemy współpracować z instytucjami miejskimi, takimi jak Miejski Dom Kultury czy Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, żeby tą ofertę poszerzać również o ofertę tych instytucji, ale też żeby było to miejsce, w którym seniorzy bardziej aktywni, którzy już korzystają z oferty dostępnej w naszym mieście, mogli zarażać swoim entuzjazmem osoby, które z tej oferty dopiero korzystać zaczynają.
Dziękuję bardzo. Szeroko pani to, tę, tę funkcję, potencjalną funkcję opisała, ale w planach na zagospodarowanie S D H u jest również Centrum Interwencji Kryzysowej. Nazwa ta brzmi dosyć poważnie. W samorządzie już od dłuższego czasu rozmawiamy o potrzebie utworzenia miejsca, w którym można będzie uzyskać pomoc w nagłych, kryzysowych sytuacjach, ale również prowadzić szersze działania profilaktyczne. Nie dysponowaliśmy do tej pory odpowiednim miejscem. Wyjaśnijmy słuchaczom, co tak naprawdę oznacza tego rodzaju centrum.
Centrum Interwencji Kryzysowej oznacza tak naprawdę miejsce, w którym będzie można uzyskać taką szeroko rozumianą pomoc.
Będziemy tam prowadzić działania ze szczególnym ukierunkowaniem na dzieci i młodzież, ale nie zapominając również o osobach, którym potrzebna jest doraźna pomoc, na przykład w przypadku osób doznających przemocy.
Wiemy, że w ramach funduszy unijnych i krajowych istnieje wiele możliwości pozyskania środków finansowych zarówno na adaptację budynku, jak też finansowanie planowanych przez nas działań.
Szczególnie atrakcyjna jest oferta konkursów w ramach regionalnego programu Województwa Mazowieckiego, finansowanego ze środków unijnych. W tym roku mamy zamiar jako miasto wystartować w co najmniej pięciu konkursach, w których chcemy pozyskać środki na działania, które będą prowadzone właśnie w budynku S D H, w tym również na remont tego budynku.
Pani Agnieszko, przed nami więc dobra perspektywa odpowiedzi na potrzeby starszych mieszkańców Ostrowi Mazowieckiej. Warto też dodać, że w przestrzeni S D H u planujemy również zorganizować miejsce aktywności dla młodych dorosłych. Zaprosimy dorosłą młodzież do współtworzenia koncepcji tego miejsca. Serdecznie dziękuję za naszą rozmowę.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem była pani Agnieszka Gwardiak, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Państwu dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia lub usłyszenia. Jerzy Bauer.